Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszna propozycja z cukinią na śniadanie lub kolację na ciepło. Polecam, niesamowicie smaczne. Zaczynamy od przygotowania składników. Potrzebna będzie jedna mała lub pół większej cebuli. Cebulę kroimy w drobną kostkę. Następnie cukinia. Obcinamy końcówkę cukinii. I cukinię ścieramy na tarce o dużych oczkach. Potrzebna będzie jedna młoda, niezbyt duża cukinia. Następnie na patelnię wlewamy trochę oleju i na rozgrzany tłuszcz przekładamy pokrojoną cebulę i cebulę krótko podsmażamy na średnim ogniu. Do cebuli dodajemy startą cukinię. Cukinię mieszamy z cebulą i krótko podsmażamy przez około 4-5 minut. Aż cukinia zmniejszy swoją objętość, zmięknie i nie będzie już surowa, ale powinna być chrupiąca. Zostawiamy do ostygnięcia. W tym czasie przygotowujemy masę jajeczno-jogurtową. Do miski kładziemy 4 kopiaste łyżki gęstego jogurtu lub śmietany. Ze śmietaną z pewnością będzie smaczniejsze. Wbijamy 2 jajka. Wsypujemy około pół łyżeczki soli i jajka lekko rozbijamy ze śmietaną. Następnie dodajemy 3 duże łyżki mąki. Całość dokładnie mieszamy, aż masa zrobi się idealnie gładka. Dodajemy przestudzoną cukinię. Może być lekko ciepła, nic się nie stanie. Najważniejsze, aby nie była gorąca. I mieszamy z ciastem.
Na koniec można jeszcze dodatkowo doprawić świeżo mielonym pieprzem do smaku i dodać pół łyżeczki czosnku suszonego. I ponownie dokładnie mieszamy. Następnie ser żółty ścieramy na tarce. Można użyć dowolnego, ulubionego sera. Sera nie potrzeba zbyt dużo, tylko tyle, aby posypać omlety. Na patelnię wlewamy olej lub inny ulubiony tłuszcz i patelnię rozgrzewamy. Moja patelnia ma średnicę 24 cm. Na rozgrzany tłuszcz wylewamy połowę ciasta. Wyrównujemy powierzchnię i przykrywamy pokrywką. Smażymy przez około 4-5 minut na średnim ogniu, na złoty kolor. Zdejmujemy pokrywkę i gdy już od spodu omlet będzie zarumieniony, obracamy na drugą stronę i smażymy bez przykrycia. Można to zrobić w taki sposób, jak pokazuję na filmie, lub za pomocą talerza. Omlet smażymy jeszcze przez około 3-4 minuty, aż od spodu będzie rumiany. Usmażony placek zdejmujemy z patelni. A na rozgrzaną patelnię wylewamy pozostałą część ciasta. I smażymy drugi omlet. Gotowy omlet można złożyć na pół i jeszcze gorący posypujemy startym serem. Polecam, omlet jest przepyszny. Podajemy oczywiście gorący. Taki omlet często przygotowuję na śniadanie lub kolację, a nawet czasami na obiad. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!